Witaj, Adam.
Mhm.
Jesteśmy tutaj w Galerii Art Brut w Lublinie, dlatego że akurat teraz wystawiamy Twoje obrazy. Powiedz nam, od kiedy malujesz tak pięknie i barwnie i od kiedy uznałeś siebie za malarza?
No, w sumie tak pięknie i barwnie zacząłem malować od dziecka. Natomiast siedem lat temu się uznałem za malarza pod wpływem najszczęśli- nieszczęśliwej miłości.
A powiedz, wytłumacz swoją fascynację zwierzętami, w któ- i, bo w obrazach często właśnie ujmujesz zwierzęta.
Ja zwierzęta, ma- ludzi maluję w formie zwierząt. Tak, maluję w formie zwierząt. Upodabniam ludzi, którzy są podobnych ludzi jak ludzi podobnych do zwierząt. Między innymi są to nasza rodzina oraz nie, nie mieszam, między innymi nasza rodzina oraz twórcy, przyjaciele mojej mamy.
Obrazy mojego syna przedstawione tutaj w tym miejscu przedstawiają zwierzęta. Adam w postaci zwierząt uosabia przywary ludzkie. Te zwierzęta odzwierciedlają wnętrza ludzi, których maluję. Maluję głównie w technice pastelu tłustego. Są to moi przyjaciele, artyści, a także rodzina najbliższa.
Przez wiele lat byłeś rozpoznawalnym aktorem w spektaklach Teatroterapii Lubelskiej.
Mhm. Byłem.
Czy to wpłynęło na Twoją twórczość?
Tak bardzo wpłynęło na moją twórczość to, ponieważ dzięki Marii stałem się wartościowym człowiekiem.
A kim jest Maria? Bo wspomniałeś właśnie o Marii.
Maria dla mnie dużo znaczy. Jest bardzo dla mnie jest zawsze serdeczna, pomaga, wspiera mnie w trudnych chwilach.
Twoja mama, Małgorzata Wzorek-Saran, również maluje. Jak to wpłynęło na Twoją twórczość? Czy miało w ogóle jakiś wpływ? Czy jak masz może oglądając pracę, przyglądając się mamy pracy?
Dobrze. Od dziecka zacząłem się przyglądać, jak mama maluje, oraz jeździłem na plenery, na wernisaże różne.
Na wystawy, podróżując po całej Polsce.
A taki plener najbardziej, który ci utkwił w pamięci?
No, był plener pięć lat temu w Ustrzykach Górnych.
I co tam malowa- malowałeś coś?
Wtedy malowałem zwierzęta, napracowałem się.
Żegnając się z artoterapią, może nie żegnając się, tylko zamykając pewien etap, że Adaś jednak cały czas będzie w kontakcie ze swoimi kolegami z teatru, z terapeutami, którym bardzo też dużo zawdzięczamy i którym też no, Adaś bardzo dziękuję za to, że, że go tak prowadzili pięknie. Było różnie, tak jak w pogodzie jest i wesoło, i smutno, i wietrznie, i bardzo słonecznie, i burzliwie, ale zawsze było twórczo, także jestem bardzo zadowolona, że Adaś uczestniczył w tej teatroterapii, rozwinął się artystycznie. Artystycznie był też również prowadzony przez terapeutów. No i artystyczne, te swoje dokonania artystyczne mógł dzięki Marii pokazać w Polsce.
To w takim razie opowiedz coś o dziadku. Dziadek twój.
Mój dziadek świętej pamięci dużo dla mnie znaczył.
Józef, Józef Wzorek.
Józef, Józef Wzorek, tak, bardzo dla mnie znaczył. Pomagał mi dużo, mnie nauczył rysowania, między innymi ćwiczył ze mną, jak rysować w perspektywie, między innymi ustawił martwą naturę oraz światło cienie.
Teraz y, podjąłeś pracę w swoim zawodzie jako kucharz.
Tak.
Y, czy znajdujesz obecnie y, czas na twórczość?
Tak, ponieważ moja praca skończy się dosyć wcześnie i wracam do domu, mam, mam czas na swoje przyjemności.
I malujesz, tak?
Tak.
No to bardzo się cieszę, że sztuka nadal jest przy tobie. Jeszcze takie mam wiadomości, że oprócz talentu malarskiego masz też różne inne zdolności. Wymienisz jakie?
Na przykład obliczanie dat.
No właśnie.
Dzień, miesiąc i rok, jaki to był dzień tygodnia.
No to w takim razie ja podam swoją datę urodzenia, żebym zobaczyła, czy faktycznie.
Dobrze. Mhm.
szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok.
No.
To wtedy była, był wtorek.
Tak, zgadza się. <laughs> I co jeszcze? Słyszałam, że na przykład kalendarze y, robisz.
Kalendarze tworzę od, od jedenastu lat. O różnej tematyce, między innymi zwierzęta, ptaki oraz herby polskich miast, kwiaty i wiele innych. W tym roku zrobiłem kalendarz polskich poetów.
O, ale jaką to techniką robisz? Wycinasz czy...
Nie, taką szkicuję. Szkic.
A, szkicujesz.
To nazywa się, dosłownie zrobiłem w tym roku tak sepię tak zwaną poetów.
Mhm. I normalnie tam są pod ilustracją numerki, tak?
Tak, między, między innymi jest Baczyński
I kto jeszcze?
oraz Rej między innymi.
Może y, uda ci się wydać taki kalendarz, tego ci bardzo życzę.
No to bardzo mi, miło, bardzo mi się z tego powodu cieszę.
Jakie w takim razie są plany na przyszłość twoje?
Moje plany na przyszłość są takie, że żeby założyć firmę pod tytułem, firmę malarską pod tytułem Zwierzątkowo. Na, tak, tak, dokładnie.
Tak jak ta wystawa, tak tytuł tej wystawy.
Na tym pieniądze zarobić oraz i przeznaczyć sobie na zagraniczną podróż, na przykład do Włoch albo do Grecji.
To ci bardzo tego życzę z całego serca, żeby twoje marzenia się spełniły. Dziękuję ci, Adam, że przyjechałeś tutaj do Art Brut i udzieliłeś nam wywiadu.
Ja również dziękuję, bardzo mi się miło rozmawiało.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.